E, poziom trzeci, garażu w biurze. Czyli takie pojazdy główne to chyba są pojazdy prezesa, bo umieściłem. Konquistet e, opącerzony. Tutaj mamy Super Diamond. Shafter LWB opącerzony. E, Benefaktor XLS, opancerzony Bravo e, Rampo, niestandardowy Tu mamy BLE L -E, LWB. No, czyli reszta gdzieś indziej Czyli tu też będzie update tego garażu.